Cześć, witajcie w kolejnym dniu święta, święta i po świętach nawet to szybko przeleciało. Ja czekam z utęsknieniem na ładną pogodę, aż w końcu zacznie się co mało, pomału coraz cieplej robić, samo też już tego dnia przybywać, to mnie zaczyna mega cieszyć. Jak mogę podsumować ten rok? Ten rok uważam za udany, myślę, że w 80% plany, które chciałam zrealizować, to zrealizowałam. Niestety w tym roku, tak jak wiecie czy nie wiecie, jak jesteście pierwszy raz, to wiecie, że miałam pieska o imieniu Tami, która niestety odeszła 3 miesiące temu. 3 miesiące temu musieliśmy ją uśpić. Wysyłam Was do wcześniejszego filmiku, będziecie wiedzieć mniej więcej historię, dlaczego musieliśmy ją uśpić. Ale ogólnie, gdyby nie ta sytuacja, myślę, że rok uważam za naprawdę, naprawdę w porządku. Jeśli chodzi tutaj o właśnie takie sprawy prywatne, jeśli chodzi o sprawy YouTube'owe, więc jest jak najbardziej ok. Jak u Was ten rok w tym roku minął? Bo u mnie jest naprawdę jak najbardziej w porządku. Kolejne plany na kolejny rok. Powiem Wam tak, są plany, zobaczymy, co z tego będzie. Po prostu trzymajcie kciuki, zobaczymy w maju. Cały czas maju, o maju, o maju opowiadam, ale jak będę już na 100% wiedzieć, to po prostu dam Wam znać tu na filmiku, po prostu czekam do maja. Może być, że po prostu, jak to mówią, nie wiem jak to kurczę nazwać. Czekać do maja, tyle powiem. Myślę, że będzie dobrze, a jak nie będzie dobrze, to też będzie dobrze. Zawsze musi być dobrze, zawsze muszę myśleć pozytywnie. Jak myślimy pozytywnie, to myślę, że z 60% rzeczy nam wychodzi i też Wam właśnie tego życzę właśnie w nowym roku, żeby myśleć pozytywnie. Bo to jest chyba takie, mi się wydaje, najbardziej istotne w dzisiejszych czasach. Więc i myślę, że tym razem też Wam się to spełni. Chociaż z drugiej strony fajnie splanować, z innej strony nie do końca, bo te plany mogą oczywiście się zmienić, jak to często mówi dużo osób, nie planujcie. I coś myślę, coś w tym jest, coś w tym jest, jakiś tam procent tego, bo często jest tak, jak planujemy, to nic z tego nie wychodzi, aczkolwiek życzę Wam tego, żeby jednak Wam te plany się spełniły w tym właśnie nowym roku. Czego Wam jeszcze mogę życzyć w tym nowym roku, żebyście mogli spełniać swoje marzenia, bo to jest chyba najważniejsze. Nie kogoś marzenia, nie kogoś niespełnione marzenia, tylko swoje indywidualne marzenia. Nie pozwólcie, żeby ktoś decydował o Was, co będziecie w przyszłości robić. Owszem, ta osoba może Wam podpowiedzieć, ale za Was waszego życia nie przeżyje, więc tego Wam życzę. Ja się tego nauczyłam. Wydaje mi się zdecydowanie za późno, ale się nauczyłam. Nauczyłam tego, Bo zaczęłam spełniać swoje marzenia. Myślę, że takie decydowanie sama za siebie to wydaje mi się, że to było w 2017 roku, kiedy właśnie byłam w Stanach, tą podróż mega fajnie przeżywam i właśnie od tego momentu stwierdziłam, nie, nikt za mnie mojego życia nie przeżyje, ja sama muszę nauczyć się. Są sytuacje, że popełniamy błędy, ale potem mamy nauczkę, więc tego Wam też życzę, żebyście po prostu sami przeżyli swoje życie i sami mogli decydować o tym, co będziecie robić w życiu, tak żebyście byli szczęśliwi. I to jest Wasza indywidualna decyzja.